Pokażę Wam, jak dzięki zmianie sposobu rozliczania podatków z miesięcznego na kwartalny można zaoszczędzić od kilkudziesięciu do kilku tysięcy złotych rocznie i mieć tym samym na przykład fundusze na inwestycje lub hobby. Ale zacznijmy od początku. Skupię się tutaj na dwóch podatkach, na VAT-ie oraz podatku dochodowym w różnych wariantach, takich jak ryczałt, podatek liniowy lub skala podatkowa. Zacznijmy od VAT-u. To, co Was interesuje w tym podatku, jest to, że w rok po założeniu firmy w każdym z tych czterech terminów 25 luty, 25 maja, 25 sierpnia i 25 listopada przedsiębiorca może przejść na podatek VAT płacony kwartalnie. Czyli jeżeli w styczniu, w lutym i w marcu prywaciarz wystawi faktur na 10 tysięcy złotych i w każdym z tych trzech miesięcy wygeneruje przez to 2300 VAT-u, jeżeli jest oczywiście płatnikiem VAT, nie musi co miesiąc płacić tego 2300, tylko po zakończeniu kwartału opłacić kwotę na raz, czyli 6900. Oczywiście nie każdy może być płatnikiem VAT i przy obrocie niektórymi rzeczami, takimi jak smartfony, jesteś zmuszony płacić ten podatek co miesiąc. Limity na małego podatnika VAT, czyli dla takiego, który może rozliczać się w okresach trzymiesięcznych, są przeważnie bardzo duże i mało kiedy zwykła osoba na jednoosobowej działalności gospodarczej jest w stanie dobić do tego limitu. Jednak zawsze pamiętajcie, że należy takie rzeczy potwierdzić z księgowym bądź ze swoim urzędem skarbowym. Co do podatku dochodowego, schemat jest równie prosty. Przy zakładaniu działalności lub przed rozpoczęciem każdego nowego roku rozliczeniowego możliwe jest wskazanie okresu rozliczania podatku dochodowego na kwartalny oraz jeżeli przychody z działalności gospodarczej na poszczególnych formach rozliczeń nie przekraczają wcześniej ustalonego przez państwo progu. Na przykład dla ryczałtu na rok 2024 progiem było 921 820 zł przychodu. I tak samo przy wystawianiu faktur co miesiąc na 10 tysięcy złotych przez 3 miesiące na stawce ryczałtu 12% nie musimy co miesiąc oddawać państwu 1200 zł, tylko raz na kwartał 3600. A co najważniejsze jest to, że sumę tych trzech składek opłacamy w terminie opłacania ostatniej z tych trzech składek miesięcznych, więc składki ze stycznia opłacamy dopiero pod koniec kwietnia. Dzięki temu pieniądze przez wiele miesięcy zalegają na naszych kontach. Przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli obliczenia, ile możemy zarobić. Cały nasz system opiera się na tym, że jeżeli dostaniemy pieniądze w styczniu, mogą one pracować mniej więcej 3 miesiące po przejściu na rozliczanie kwartalne. Będą mogły pracować mniej więcej 3 miesiące w różnych miejscach, zanim będziemy musieli oddać urzędowi skarbowemu. W lutym 2 miesiące i w marcu miesiąc. Czyli każda ta linijka symbolizuje kolejny miesiąc, to mamy podzielone to na kwartały, a długość tej linijki jest to wizualizacja, jak długo dane pieniądze mogą pracować. Oczywiście niektóre pieniądze będą pracowały troszeczkę ponad miesiąc, inne poniżej miesiąca, ale do tego wszystkiego dojdziemy.
Z prawej strony wypisałem sobie 6 przykładowych scenariuszy, które bym chciał Wam pokazać. Nie będę dokładnie przechodził krok po kroku w każdym scenariuszu, po prostu zobaczymy, ile będzie można na nim zarobić więcej lub mniej. I tutaj jest oprocentowanie lokat, które są obecnie. Oczywiście może się to zmienić w każdym momencie i przyjmę jakieś średnie wartości, żeby zbytnio nie zawyżać ani nie zaniżać. Dobrze, przejdźmy sobie, zobaczmy sobie konta oszczędnościowe. To nas najbardziej interesuje. Konta oszczędnościowe, oczywiście sobie sprawdzam u pana Marcina Iwucia, polecam. Konta oszczędnościowe są od 0,05% do nawet ponad 7%. W zależności jak się będzie Wam chciało wachlować, konta te na 7% przeważnie są dostępne na od 3 do pół roku. I im dalej schodzimy w dół, tym te konta mają niższe oprocentowanie, ale to oprocentowanie jest mniej zmienne. Na przykład już mniej więcej w okolicach 2,5% kont oszczędnościowe w Toyota Banku, 2-3%, już możemy mieć konto na stałe do kwot kilkudziesięciu tysięcy złotych i to w zupełności nam wystarczy. Przyjmijmy na początku, że oprocentowanie naszego konta oszczędnościowego wynosi 2,5%, bardzo zachowawczo, oraz oprocentowanie lokaty, czyli to, co wrzucimy na najdłuższy miesiąc, przyjmiemy 4%, czyli że część pieniędzy będziemy mogli wrzucić na lokatę, a część pieniędzy z tego pierwszego miesiąca będziemy mogli wrzucić na konto oszczędnościowe i średnią z tego dajmy 4%. Zacznijmy od kwoty 8000 zł, z której jest 785 zł podatku. Przyjąłem, że tutaj mamy ryczałt 12% oraz do kwoty 8000 zł miesięcznie nie musimy być płatnikiem VAT. Dla mnie to jest taka minimalna kwota, jaką można zarabiać na JDG, ponieważ już kwoty niższe są według mnie na poziomie niewiele wyższym niż zarobki minimalne. Ponieważ w tym momencie nam dochodzi do tego okolice 2200 ZUS-u i 700 ponad złoty podatku, czyli praktycznie 3000 podatków mamy od ręki i zostaje nam 5000 zł, jeszcze inne koszty, księgowość. No nie będą to za duże pieniądze, więc według mnie to jest takie minimum i przy kwocie właśnie 8000 zł, 785 zł podatku, daje nam to oszczędzone w ciągu roku 51 zł 3 grosze. Wiem, kwota jest bardzo niewielka, ale tak samo zarobki tej firmy są, można powiedzieć, bardzo małe. Dopiero prawdziwe pieniądze zaczynają się od VAT-u. Ok, teraz mamy dwie kwoty 16 tysięcy. Dlaczego są dwie? Ponieważ kwota w okolicach 16 tysięcy jest ta granica, kiedy w przypadku działalności, przynajmniej tej, co ja prowadziłem, musi być przejście z płatnika bez VAT na VAT, więc sobie porównajmy. VAT potrafi być dla firmy przezroczysty, więc jeżeli masz taką możliwość, bądź płatnikiem VAT, będziesz operował większymi pieniędzmi, ale tak naprawdę te pieniądze będą przechodziły przez twoją firmę bez żadnych konsekwencji, a będą u Ciebie w firmie kilka miesięcy, więc będzie je można w jakiś fajny sposób obrócić. Sprawdźmy najpierw kwotę 1785 zł, czyli od 16 tysięcy bez VAT, 116 zł rocznie. Nadal niewielkie pieniądze, ale jak już zostaniemy płatnikiem VAT, 355 zł. To już zaczyna się robić fajna kwota. Oczywiście możemy kombinować z oprocentowaniem lokat i oprocentowaniem kont oszczędnościowych. Wtedy dla bardzo aktywnych jest to 765 zł z 5000 zł podatku. Całkiem spoko, prawie 800 zł rocznie, ale mi osobiście trochę lenistwo wchodzi, nie chciałoby mi się w to bawić, więc zostanę przy tych podstawowych kwotach. Sprawdźmy jeszcze z ciekawości wyższe progi. Przy 20 tysiącach złotych płatnik VAT z ryczałtem 12% cały czas, przypominam, 600. Daje nam to mniej więcej 450 zł. I już tutaj całkiem spora firma, która jest płatnikiem VAT z 32 tysiącami złotych plus VAT wystawionych na fakturach, daje nam 11 110. 722 zł. I w tym przypadku osobiście sam już bym się zaczął zastanawiać, czy nie warto pokombinować z tymi procentami. Może 7 byłoby to dużo, może udałoby się zmienić 5, może dużo by się udało wrzucić na lokatę, przekładając terminy opłacania podatków albo przesuwając termin płatności na fakturach. To już zależy od Was. Według mnie już w tym momencie można by się o to pobawić, bo to zaczynają się robić całkiem fajne pieniądze. Ale wróćmy do tego progu, który mnie najbardziej interesuje. Według mnie taki podstawowy, fajny próg na działalności gospodarczej, czyli faktury na 16 tysięcy złotych z VAT-em, 5465 zł. Czyli tak, przy braku zabawy z oprocentowaniem i przy według mnie całkiem rozsądnej wielkości jednoosobowej działalności gospodarczej można co roku mieć z tego 355 zł brutto. Dla jednych będzie to mało, dla innych będzie to dużo, ale jeżeli to 355 zł będziecie co roku wrzucać na przykład na indeks SP500, który do tej pory średnio był oprocentowany na 10-26%, możecie to robić na przykład w ramach IKE, żeby zrobić sobie emeryturę. Da Wam to w ciągu 305 lat, czyli tyle, ile mi zostało do emerytury, ponad 100 tysięcy złotych. Czyli tak naprawdę możecie mieć za 35 lat odłożony całkiem spory kawałek pieniędzy. Może nie zapewni Wam to całej emerytury, ale mieć 100 tysięcy, a nie mieć 100 tysięcy? Według mnie jest to warte rozważenia. Według mnie oszczędzanie nie polega na zarobieniu jak najwięcej i odłożeniu jak najwięcej. Jest to też bardzo dobra droga, ale jeżeli spotka się kilka takich sposobów, jak Wam przedstawiłem dzisiaj, nie wiem, na przykład 10, i je zaimplementować do swojego życia w ciągu roku, można spokojnie mieć kilka tysięcy złotych tylko dzięki takim prostym mykom. Nie wiem, na przykład Letyshops, czyli dostawanie cashbacku z zakupów, właśnie zmiana okresu rozliczania podatków, plus inne myki mogą nam zagwarantować naprawdę potężne kwoty, dzięki którym możemy mimochodem uzbierać sobie emeryturę osobno albo dodatkowy dom na ostatnie lata życia. A jeżeli komuś się nie chce bawić w takie długofalowe myślenie, może to być na przykład co 2 miesiące wyjście do fajnej restauracji. Każdemu jego porno. Mam nadzieję, że mój pomysł Wam się spodobał i zapraszam do oglądania moich innych filmów. Do zobaczenia. Cześć.